Hejcia, przed sekundą nagrywałam dla Was mini haul, co kupiłam. Jedną z tych rzeczy było takie picie i właśnie będziemy je testować sobie. Ogólnie na pewno widzieliście na filmikach, jak ludzie to pili, oni to pili w takich kubkach i oni zrobili takie ASMR z tym właśnie i ja sobie takie kupiłam o smaku liczi. Ej, bardzo dobre. I te pestki, to nie są takie pestki, tylko one są jeszcze w takiej galaretce obmoczone, że macie na wierzchu galaretkę, a dopiero potem tą pestkę. Dobre, trochę smakuje jak Yumi Yumi liczi, tylko że zamiast tych galaretek to ma właśnie takie pestki. W skali, no to tak 7,5 na 10. Czy kupię to jeszcze raz? Może, ale raczej nie, bo ja po prostu wolę jak coś to zwykłą wodę albo jakiegoś tymbarka. Ale dobre na spróbowanie polecam.